Zdaję sobie sprawę, że dla wielu z nas szkoła to nie było takie miejsce, gdzie zawsze emanował uśmiech, radość i jakieś bardzo dobre emocje. Często byliśmy świadkami obserwacji niespełnienia, rozpaczy, przemocy, agresji. Czasem może tego nie widzieliśmy, ale może nawet doświadczaliśmy. I to będzie dzisiaj temat naszego filmu, także oczywiście zachęcam do dyskusji w komentarzach, ponieważ są one dla Was. Przede wszystkim robię te filmy, żeby pobudzić dialog, także zachęcam do pisania komentarzy. Strzałka, z tej strony Radek Gum. Dzisiaj bierzemy na tapetę szkołę. Szkoła odegrała w moim życiu dość kluczową rolę, jeśli chodzi o kształtowanie mojego charakteru, także byłoby nietaktem, żeby nie zrobić o niej filmu. Do tego filmu też zainspirował mnie jeden widz, bardzo dobry, młody widz, który kiedyś, jak jeszcze streamowałem, przesiadywał nałogowo na moich streamach. A dzisiaj gramy sobie razem w CSK i jakby on czasami słyszy, co się dzieje u mnie od kuchni, ponieważ zawsze mu opowiem jakiś smaczek, ponieważ nie jesteśmy na wizji i mogę troszeczkę uchylić, co tak naprawdę u mnie się dzieje. I on czasami też opowiada mi o swoim życiu i głównie jego życie opiera się na szkole, z racji takiej, że chodzi do tej szkoły i spędza w niej dużo czasu. I opowiada mi często o dymach, jakie tam się dzieją, że nauczyciele często wożą się po uczniach, albo że on czasami powie mi, co on robi w tej szkole i jakby oczekuje ode mnie poklasku po swoich bohaterskich czynach, ale to oczywiście do tych bohaterskich czynów, czyli oczywiście do tych takich dymów, kontentu na lekcji wrócimy, także bądźcie uważni. Szkoła według swoich założeń pierwszorzędnie ma zadbać o to, żebyśmy byli wyedukowanymi ludźmi i zadbać o nasz rozwój osobisty, no i bądźmy szczerzy, że nie do końca tej instytucji to wychodzi, ponieważ chcemy już budować miasta na Marsie, osiedlać Marsa i tak dalej, ale no niestety wiedza, którą dzisiaj nabywamy w szkole, no nie jest jakoś specjalnie użyteczna. I tak wiem, że teraz każdy młody, energiczny człowiek, jakże ambitny, buntowniczy, oczekuje ode mnie tego zdania. Większość rzeczy, które was szkoła uczy, do niczego się nie przydaje. I tak mogę te słowa wypowiedzieć z pełną odpowiedzialnością, ponieważ szkołę skończyłem 2 lata temu, zdałem maturę i no niestety całą wiedzę już zapomniałem. Z tego, jakbyście mnie teraz spytali o wzór na deltę, to nie powiedziałbym wam. I mało tego, uczęszczam na studia i na tych studiach też mało czego się nauczyłem. I to mnie jeszcze bardziej w tym utwierdza, co za niespodzianka. Ale poczekaj, młody człowieku, zanim jeszcze rozpalisz ognisko, w którym będziesz chciał spalić wszystkie podręczniki, zeszyty, które obecnie posiadasz do nauki, to jeszcze chwileczkę poczekaj, Twoje plany propos kryptowalut czy zbierania szparagów w Niemczech mogą jeszcze troszeczkę poczekać. Najpierw mnie wysłuchaj. I naturalnie też posiadam świadomość, że muszę być w tym filmie bardzo ostrożny ze słowami, ponieważ wiem, jaka panuje narracja, że wiele rzeczy nie jest potrzebnych, że szkoła jest do wyjebania i tak dalej. Także swoimi słowami też mógłbym po prostu bardziej przechylić runące drzewo, bardziej szybciej je dmuchnąć, żeby ono już runęło. I naprawdę nie jest to moim celem, ale mam jakieś podejrzenia, skąd to się tak naprawdę bierze u uczniów i u ludzi, którzy po prostu dzisiaj są w szkołach i chcą ją szybko rzucić, skończyć, odbębnić. No widzimy przede wszystkim personel szkoły, który siedzi tam jakby za karę, nie widzi w tym w ogóle żadnej zajawki. Naprawdę jesteśmy ludźmi, tymi, którymi się otaczamy. Jesteśmy wypadkową 5 osób, z którymi najwięcej przebywamy. Także jeśli przebywamy z nauczycielami, którzy jakby no nie czerpią, nie wiem, ze swojej pracy dobrych owoców i nie cieszą się nią, no to co to jest za miejsce, co to jest za autorytet? No sami sobie odpowiedzcie. A drugi powód, czyli osoby starsze, które już tę szkołę skończyły, odbębniły, jakoś napisały tę maturę, no i one bez żadnej odpowiedzialności czy jakiegoś przemyślenia nie mają takiej zasady, żeby czasami dwa razy pomyśleć, zanim coś się powie do młodej głowy, tylko oni z mówią:
Młody, po co ci to, pójdziesz na budowę, tam zarobisz i tak dalej.
tak, oczywiście, zarobisz, super, ale są też inne rzeczy w życiu, które można cenić, niżeli tylko wyłącznie pieniądze i zapierdalanie. To też jest rozwój duchowy i rozwój charakteru. Dobra, ale mniejsza z tym. Młody człowieku, szkoła naprawdę nie jest aż tak głupio zaprogramowana, jak mógłbyś myśleć. Szkoła od samych początków chce w tobie wyrobić systematyczność. Pokazuje ci też, że plan dnia jest naprawdę bardzo fajnym narzędziem, które jakby nie zostawia żadnej minuty zmarnowanej. Znaczy dobra, i tak będzie wiele minut w ciągu dnia zmarnowanych, na troszeczkę odmurzeniu się i tak dalej, ponieważ jak dla mnie to jest leciutko zdrowe, ale nie przesadzajmy z tym. Ale pokazuję Ci, że ten plan dnia warto mieć, wszystko mieć zaplanowane, żeby to wszystko było ładnie spięte. Uwaga, alert, będzie troszeczkę gadania tych coachów motywacyjnych, także przygotujcie się na to. Jak nie masz pieniędzy i nie masz co zainwestować, ponieważ zero na koncie jest, to przede wszystkim uwierz mi, że dostajesz codziennie jedną walutę, którą możesz rozdysponować i tą walutą jest czas. Dostajesz 24 godziny i twoim obowiązkiem jest zagospodarowanie tego czasu, tej waluty. Czaisz, o co chodzi? I niestety bądź stety rodzice troszeczkę postępują jak z hajsem z komunii. No i oni jakby biorą ten twój czas i zapisują cię do szkoły, ale może nie mówmy o rodzicach, bardziej mówmy o społeczeństwie, o tym świecie, że oni tak naprawdę cię zmuszają, bo jeśli ty nie pójdziesz do szkoły, to możesz po prostu być zabrany przez opiekę społeczną i tak dalej, także no po prostu świat dysponuje twoim czasem, twoją walutą, I lokuje ją w szkole i w edukacji. I w rezultacie po 13 latach edukacji, no może tak 13, 14, nie wiem, ile teraz się chodzi do szkoły, to jest przede wszystkim kwestia indywidualna. W wieku 18 lat można już zakończyć edukację. No dajmy, że po tych 13 latach wychodzisz z tej szkoły, no jakby z większym doświadczeniem, już coś umiesz, umiesz czytać, umiesz pisać, jest elegancko, co nie? Ale oczywiście, jak to z każdą inwestycją w Polsce przynajmniej, trzeba od tego oczywiście odprowadzić podatek. Taki podatek w Polsce nazywa się podatkiem Belki. I on wynosi od inwestycji kapitałowych 19%. I tym podatkiem Belki metaforycznym jest cierpienie, no jakaś taka szkoła przetrwania. I to jest te 19%. Ogólnie słowo podatek jest bardzo źle nacechowane i używa się go w brutalnej retoryce, że tak bym mógł powiedzieć. Ale generalnie podatki służą do tego, żeby ogólnie poprawiać dobro wspólne i tak dalej. Także składamy się na coś, co później ma nam wszystkim jakby służyć. No i czym jest ten podatek Belki, dowiesz się później, wywnioskujesz tego, czym jest ten podatek, który później odejmuje ci <clears throat> życie, społeczeństwo. Tak. I wracając do tego planu dnia, uwierz mi, że ja na przykład mam rozplanowany dzień i bardzo sobie to cenię i często te dni są takie same. I rzeczywiście, możesz to nazywać Matrixem, możesz to nazywać ja chcę, że jestem więźniem i tak dalej, ale nawet jeśli sam dorobisz się kiedyś w życiu bardzo dużych pieniędzy i będziesz już biznesmenem, to sorry, ale niestety prawdopodobnie to życie będzie tak wyglądać, ponieważ będziesz musiał spoglądać na swoje biznesy. To nie będzie wyglądać wcale tak, że będziesz na każdej wyspie w ciągu, nie wiem, tygodnia. Na wyspie na świecie. Tylko będziesz musiał pilnować swoich interesów, bo jeśli ty nie popilnujesz swoich interesów, które masz, to prawdopodobnie mogą paść, ponieważ nie ufaj aż tak bardzo przesadnie ludziom, z którymi się wiążesz i wchodzisz w jakieś relacje biznesowe. Musisz przede wszystkim sam dbać o swój interes. Ale przejdźmy teraz do treści, jaką przekazuje nam szkoła. Ja powiem od razu, że nigdy nie byłem jakimś wybitnym uczniem, nigdy nie miałem czerwonego paska. Troszeczkę mnie to boli z biegiem czasu, że mógłbym chociaż raz się postarać o ten pasek, ale cóż, czasu nie cofnę, ale wcale, wcale nie czuję się jakimś gorszym człowiekiem od kolegów, koleżanek, którzy ten pasek otrzymali w życiu. I oczywiście warto też podkreślić, że gdyby nie szkoła i to porównywanie się z tymi paskami, nie paskami, to nie powstałby ten zajebisty termin, czyli syn koleżanki twojej starej. Po prostu uwielbiam ten termin.
Kiedy wszyscy moi piątkowi koledzy, piątkowe koleżanki uczyli się też często pod presją rodziców, którzy po prostu stali nad nimi i cały czas ich poganiali, tylko po to, żeby świecili na wywiadówkach, albo też często pokładali nadzieję w tym, że jak oni będą mieć super oceny i nie będą rozwijać jakichś swoich innych zainteresowań, no to będą mieć po prostu jakieś lukratywne życie i będzie im łatwiej. Nie wiem, jak to wszystko wyjdzie, to pozostawiam dla nich. Ja w tym czasie, kiedy oni prawdopodobnie się zawsze uczyli, ja troszeczkę uciekałem do internetu, grałem bardzo dużo w gry, no i kurde, jakoś specjalnie nie lubiłem się nigdy uczyć. Zawsze to było dla mnie nudne, no i jakby zawsze byłem demotywowany, bo u mnie w domu nie było zawsze, że o, super ci poszło piąteczka, tylko że jakoś nigdy nie byłem chwalony za bardzo, no to nie czułem jakoś tak specjalnie motywacji, żeby się uczyć, no to po prostu dostarczyłem sobie radość poprzez gierki i te sprawy. Ale te gry, które miały mi zniszczyć życie, tak naprawdę nauczyły mnie korzystać z wyszukiwarki Google niż z podręcznika. I zawsze jak coś się popsuło czy coś, to sięgałem do Google'a, ponieważ no tak po prostu byłem nauczony, tak zostałem zmuszony, ponieważ kiedy grałem w jakąś gierkę multiplayer i pisałem coś na czacie jak dziecko, to często jacyś tacy dogryźliwi gracze, którzy może byli starsi ode mnie i bardziej doświadczeni w życie, pisali do mnie tak, że Google nie gryzie, naucz się korzystać z Google'a, nubie i tak dalej. No i rzeczywiście wchodziłem w tego Google'a i cokolwiek nie umiałem zrobić czy coś, to wpisywałem, jak to zrobić, to tamto, nie działa mi to, zacięło mi to. I jakby człowiek już się uczył tych informacji pozyskiwać z wyszukiwarki Google. Dzisiaj ogólnie ludzie mają straszny problem z wyszukiwaniem informacji w Google. Ogólnie Polacy mają problemy z weryfikowaniem nawet wiadomości. Tylko zawsze biorą jedno medium, z niego biorą po prostu informacje i nie czytają innych. Nigdzie indziej tego nie weryfikują. I tutaj się posiłkowałem badaniami, jakie przeprowadzili moi koledzy ze studiów na 130 osobach. Większość Polaków nie weryfikuje informacji, które napływa z mediów. I uwaga, będzie anegdota. I chciałbym jeszcze do tej anegdoty tak załączyć, że gdzieś trzecia klasa gimnazjum, druga klasa, zacząłem bawić się w YouTube. No i tam w ogóle zacząłem montować te filmiki i te sprawy. I pewnego razu odezwała się do mnie moja dobra, piątkowa koleżanka, która zawsze pomagała mi z matematyki i te sprawy. I ogólnie była bardzo dobrą uczennicą, była super uczennicą, była zajebista wręcz. I mnie poprosiła o coś. I uwaga, nie prosiła mnie o to, żebym jej posprzątał ulicę, dlatego że ona ma same piątki, a ja tam może cisnąłem na trójkach, dwójkach i ewentualnie na czwórkach z historii. Tylko poprosiła mnie o to, żebym jej zmontował jakiś filmik. Ja sobie myślę, kurwa, jak ja jej muszę zmontować filmik, a ona jest tak strasznie ambitna, to nie wiem, to ja muszę jakieś dzieło hollywoodzkie zrobić prawdopodobnie.
Nie. Nie. Nic z tych rzeczy. Nic bardziej mylnego. Dostałem od niej nagrany film OBS-em. Musiałem go tylko pociąć, żeby on nie był zbyt długi. Zwykłe przycięcie filmu, które zajmuje 10 minut, łącznie z wyszukaniem informacji w Google o darmowym programie, jak się to robi, zainstalowaniu i wyrenderowaniu tego. 10 jebanych minut. Wystarczyło tylko wpisać w Google'a. I z całym szacunkiem dla tej koleżanki, ale ona powiedziała mi wtedy, że dla niej to jest ciemna magia. Dla niej to jest czarna magia. Potrafiła rozwiązywać popierdolone działania matematyczne. Potrafiła napisać popierdoloną rozprawkę. Nie wiem, kurwa. Wszystko potrafiła, ale w Google'a nie potrafiła wejść i napisać, jak przyciąć filmik w darmowym programie. Dobra, ja wiem, że ty już chcesz palić te książki, bo teraz już powiedziałem taką anegdotę, w której słaby uczeń został poproszony o zrobienie produktywnej rzeczy przez osobę, która jest piątkowa w szkole. Nie, bratku, ale też weź pod uwagę to. Szkoła też ćwiczy twój umysł. Ona ćwiczy twój mózg. Tym, że ty robisz te wszystkie zadania matematyczne, to ty ćwiczysz swój mózg, swój mięsień. Nie tylko ćwiczysz na siłowni bądź na WF-ie, ale ćwiczysz też przede wszystkim mózg. Pamiętaj o tym. Ale muszę też szczerze powiedzieć coś kontrowersyjnego, ale ja osobiście jako dobru strasznie ujmuję edukacji. Bardzo dużo osób mówi, że edukacja jest bardzo potrzebna. Tak, jest potrzebna, ale generalnie to ja uważam osobiście, że wejście na Udemy i kupienie sobie kursu, który jest naprawdę nastawiony na coś pożytecznego, lub po prostu robienie jakichś tutoriali z czegoś, co nas interesuje, jest naprawdę o wiele bardziej przydatne i to też w sumie jest edukowanie. Tylko że to jest edukowanie takie praktyczne, niżeli to, co się dzieje w szkole. I ja wiem, że ty chcesz to usłyszeć i usłyszysz. System nauczania w Polsce, według mojej nieskromnej opinii, jest do wyjebania i do zrobienia od nowych podstaw. Ponieważ te podstawy, które są teraz, to jest jakaś pomyłka. Miałem kiedyś taki przedmiot w technikum i też w sumie gimnazjum. Nazywał się Podstawy Przedsiębiorczości i tam zamiast uczyć się, jak zakładać biznes, na czym to wszystko polega, o ryzyku i o tych sprawach, to uczyliśmy się tego, jak wejść w przeglądarkę i graliśmy w taką grę od bułki do spółki i każdy z nas, żeby ten przedmiot zaliczyć, musiał wysłać screena, że on w tej gierce zdobył taki obrót.
Tymczasem ja mam 21 lat i ja się dopiero teraz na studiach dowiaduję o ubezpieczeniach społecznych. Kiedy się płaci wypadkowe, kiedy zdrowotne, kiedy chorobowe i te sprawy. Ale znowu sparafrazuję coś. Pamiętaj, że duża część materiału, który przyswajasz w szkole, niekoniecznie może ci się przyda, ale ćwiczy twój mózg. Twój mózg to jest zajebisty mięsień i musisz go ćwiczyć. Pamiętam, jak moja rodzicielka raz się bardzo zdenerwowała, jak narzekałem na szkołę i powiedziała mi tak: dobra, może ci się to nigdy w życiu nie przyda. Zajebiście, rozumiem to. Fajnie, dobrze, że do tego sam doszedłeś. Ale weź jedną rzecz pod uwagę. Jak kiedyś pójdziesz do bardziej inteligentnego towarzystwa, gdzie nie będziecie rozmawiać o rodzaju piwa, tylko będziecie rozmawiać bardziej o rzeczach inteligentnych, bo to będą ludzie już na poziomie, to wtedy będziesz musiał zasłynąć swoją wiedzą na temat bitwy pod Grunwaldem, chrztu Polski, hołdu pruskiego, czy o tej fizyce, której tak bardzo nie lubisz. I co?
I wtedy co, panie Dziąsło, będziesz tylko beczał jak baran, tak?
No rzeczywiście, ma rację. Czasami warto zapamiętać niektóre ciekawostki, by przeszpanować towarzystwo. Dobra, zostawiamy na moment obecny system nauczania i treści, które przekazuje nam szkoła. To idzie na bok, to już przerobiliśmy, możemy to odhaczyć. Przejdźmy teraz do creme de la creme, czyli o takim też ukrytym przesłaniu szkoły. Szczerze wam powiem, że kiedy byłem dzieckiem, to bardzo dużo marudziłem. I to naprawdę bardzo dużo marudziłem i wiele razy żaliłem się mamie, że szkoła jest do dupy, szkoła jest bez sensu i w ogóle i te sprawy, ponieważ wiadomo, było się jakoś tam zdesperowanym i te sprawy, tym ciągłym porównywaniem, czuciem się gorszym, dlatego że wiadomo, tamci są lepsi, ja jestem gorszy, no i człowiek jakoś po prostu wylewał swoje frustracje. I moja mama kiedyś znowu wzięła mnie na taką rozmowę i powiedziała tak: może rzeczywiście, jest czasami bez sensu, ale też popatrz na to, że szkoła to nie tylko szkoła, gdzie uczysz się pisać, czytać, ale to też jest szkoła życia. Także teraz bierzemy pod uwagę hasło, jakim jest szkoła życia. Uwaga, wehikuł czasu, rodzicie się, wiadomo, jesteście na razie pod cycem mamy, nie wiecie, co jest 5, nie wiecie w ogóle, co się dzieje, w ogóle faza jest i te sprawy. Wiadomo, troszeczkę dorastacie, potraficie chodzić, mówić i te sprawy. Przedszkole, no to wiadomo, że przedszkole tego się wiele też nie pamięta, no ale przychodzi czas, kiedy się wychodzi z przedszkola, umie się już jeść, kupę robi się już wiadomo do sedesu, niżeli w majtki. No i co? Wybierz sobie teraz. Czy wolisz iść i użerać się z paniami w urzędzie w wieku 6-7 lat, a wiesz, że one są już dzisiaj niemiłe? Czy tak naprawdę wolisz pójść do szkoły, do pierwszej klasy, do innych kasztanów, którzy są na takim samym levelu i mają taki sam status jak ty i tam przede wszystkim w tym kasztanowie, czyli w tej klasie kasztanów jesteś Na tym samym poziomie co wszyscy i tam jest w ogóle taki level easy, ponieważ jest bardzo często ładna, miła pani, która nigdy nie chce was jakoś zjeść ani zjebać, tylko będzie was uczyć czytać i pisać i będzie do was mówić słodkim głosem. Możliwe, że się w niej jakoś tam kiedyś zakochasz i kiedyś powiesz swojemu koledze, podoba mi się nasza nauczycielka, on to później powie,
A proszę pani, bo Jacek jest w pani zakochany.
Ona się zaczerwieni, ty się w ogóle zapadniesz pod ziemię. No jest fajnie. W tych pierwszych klasach ogólnie też poznajesz jakąś swoją pierwszą miłość, dowiadujesz się, że możesz się zakochać, jeśli nie miałeś tam jakiejś kraszycy w przedszkolu i wiadomo, i teraz jest wybór, albo podbijasz i mówisz, jakie masz uczucie do niej i może wam się uda i zostaniecie parą, lub albo ona po prostu powie nie, sorry, jesteś za niski dla mnie i spierdalaj. No i wtedy wiadomo, czujesz pierwsze odrzucenie, pierwsze ryzyko podjęte i później słuchasz, oddajemy krew wampirom od szpaka, znowu w życiu mi nie wyszło i te sprawy. Poznajesz, jak ludzie się zachowują, jak reagują na ciebie i te sprawy. Widzisz, jakie zachowania są akceptowalne, jakie są po prostu, jakie są takie, którym nie można pobłażać i oczywiście za to są kary w postaci wpisania uwagi do dzienniczka i później zjeby od mamy. Poznajesz też przede wszystkim, że nie wszyscy jesteśmy równi, istnieje coś takiego jak niesprawiedliwość, także jak na przykład w twojej klasie jest koleżanka, która jest córką dyrektorki, no to wiadomo, że ona będzie mieć jakieś przywileje, a ty z racji takiej, że nie masz żadnych przywilejów, no to jesteś troszeczkę gorzej traktowany. Może troszeczkę częściej jest wybierana na takie główne postacie na apelach. Ciebie to trochę boli, że jesteś trochę odtrącony, ale jednocześnie musisz się przyzwyczajać do tego, że szkoła to będzie nieustanne porównywanie się do innych. Ludzie będą cię porównywać do innych. A jak poczujesz presję, to prawdopodobnie też poczujesz coś w stylu wyścigu korposzczurów, o oceny. Poznajesz smak porażki, czyli jak dostaniesz pizdę i ogólnie jesteś załamany. Ja się na przykład kiedyś popłakałem, jak dostałem jedynkę w podstawówce. Także powiem ci tak. Czy to ci czasem nie przypomina jakiegoś takiego prawdziwego życia? Czy szkoła czasem to nie jest taki trailer? Pokazanie ci, co będzie cię czekać w prawdziwym życiu? No i przede wszystkim szkoła też podświadomie czasem ci pokazuje, że trzeba żyć według jakichś układów między ludźmi, także jeśli będziesz kulturalny, będziesz się dobrze zachowywał, zawsze będziesz mówił dzień dobry, będziesz miał zajebiste zachowanie i kiedyś na przykład będzie ci się wahać ocena i podejdziesz do pani i ona cię lubi, to prawdopodobnie nie będzie cię maltretować jakimiś referatami czy chuj wie czym, tylko pewnie każe ci zrobić zielnik.
Który na przykład zrobi ci twoja mama i ogólnie, wiesz, nie będzie się po tobie wozić, dlatego że lubi cię. Ta pani cię lubi, jesteś kulturalny, fajny chłopak. No i w tym momencie uczysz się, dlaczego warto być charakternym dla ludzi i nie być jak inni po prostu. Popatrz, ile szkoła uczy cię relacji. Szkoła to jest taki poligon, który przygotowuje cię do dorosłego życia i tam jest po prostu zbieżność z przeróżnych zachowań i charakterów. Pojebane. Wracając troszeczkę do tego, żeby być grzecznym i pokazywać klasę, no to ja na przykład, kiedy byłem dzieciakiem i chodziłem sobie do podstawówy czy gimnazjum, to ja zawsze musiałem być grzeczny, ponieważ no u mnie był rygor i pamiętam, że jak nawet dostałem jakąś tam uwagę za jakąś błahą sprawę, to mama zrobiła mi taką zjebę, że nawet z własnej inicjatywy poszła ze mną do szkoły, żeby wyjaśnić to wszystko i dowiedzieć się szczegółów. Także no ja od podszewki wiedziałem, że lepiej nie warzyć piwa, bo później można się nim napierdolić. I na przykład też byłem później uświadamiany tym, że moja mama ma jakieś interesy i dużo jakby z personelu szkoły jest jakby klientami. No i też nie za bardzo powinny być jakiś tam pyskaty, czy jakoś odpierdalać jakąś manianę, bo później to się odbije na jakimś budżecie domowym i lepiej takich rzeczy nie robić, lepiej być grzecznym i lepiej być spokojnym i wiedzieć swoje i te sprawy. Także no generalnie no gdzieś tam wiedziałem, co jest 5 i byłem troszeczkę dalej od kolegów zadymiarzy. Ale oczywiście coś za coś, coś kosztem czegoś, jak ja czegoś nie odpierdalałem na lekcji, czy nie byłem jakimś specjalnie przechujem, który robił coś specjalnie dla poklasku, no to oczywiście ja byłem troszeczkę niżej w hierarchii, nie miałem takiego fejmu, takiego social market value, że tak powiem, na tle klasowym i byłem zawsze traktowany tak nijak, nie miałem tak by jakiegoś szacunku, ale spokojnie, tak na dobrą sprawę, dzisiaj tak naprawdę trzymam się z tymi ludźmi, którzy dawniej jakby niespecjalnie zwracali na mnie uwagę, z racji takiej, że dzisiaj jesteśmy już dorośli, pewnie za wiele rzeczy ci ludzie się wstydzą, moi koledzy, z którymi się dzisiaj bardzo dobrze trzymam, bo trzymam się z ludźmi z mojego gimnazjum. Oni się pewnie za to wszystko, za wiele rzeczy się pewnie wstydzą, ale dzisiaj po prostu nie oceniają mnie przez te rzeczy, które ja kiedyś robiłem bądź nie robiłem, tylko cenią mnie za to, jakim jestem człowiekiem i jakie mam teraz dokonania, takie bardziej na poziomie. Wydorośleliśmy, także to jest, powiem wam też oczywiście powód na to, żeby jakby być człowiekiem z klasą, niżeli nie być jakimś pierdolonym chujem, który uprzykrza życie innym, dlatego że później prawdziwi ludzie i tak was zweryfikują na podstawie tego, jakie macie serducho i jak bardzo pracujecie na lepsze jutro.
Także młody człowieku, jeśli mnie w tym momencie słyszysz, to taka rada od wujka Radka. Pamiętaj, żeby zawsze postępować z serduchem i mózgiem, niżeli dupą, która często jakby zastąpia mózg. Pamiętaj, że kiedyś możesz się niektórych rzeczy wstydzić i nie warto po prostu robić z siebie jakiegoś klauna klasowego dla poklasku, ponieważ no, nikt nie chce jakby obudzić się z takim głupim przeświadczeniem o 3 w nocy. O Jezu, ale coś odpierdoliłem. Nagle takie flashbacki z dawnych lat. Ja czasami coś takiego mam, jak, nie wiem, przypomnę sobie nagle o 4 w nocy, że się potknąłem w jakimś momencie, w jakimś miejscu, w ogóle parę, parę lat temu. Ale żeby też oczywiście nie zwalać całej winy na uczniów i na dzieci, które są w szkołach, że tylko one są wszystkiemu winne, to chciałem też skierować parę gorzkich słów do personelu, bardziej nauczycieli, którzy uczą w szkole. I zwracam się w tym momencie jako absolwent do wielu z Was. Nie do wszystkich, ale do wielu z Was. Jesteście bandą nieudaczników życiowych, niespełnionych naukowców, którzy zamiast pokornie naprawiać swoje błędy, wyżywacie się na młodych głowach, które później odczuwają jakiś ból przez to. Tyle chciałem tylko powiedzieć. Jeśli chodzi o nauczycieli i te sprawy, to nie będę mówił tutaj żadnych anegdot i tak dalej. Nie zawsze lubiłem tych ludzi, oni nie zawsze lubili mnie, mimo tego, że nic im nie zrobiłem, ale mieli po prostu taki kaprys, ponieważ widzieli we mnie słaby punkt, który po prostu boi się czegokolwiek powiedzieć. I przede wszystkim też wiecie, że jestem jakby fanem Andrew Tate'a i cierpienie to jest rzecz, która uszlachetnia. To wszystko można wywnioskować z jego przekazu. Ja tak samo uważam, że to wszystko ukształtowało mój charakter i też ukształtowało jakąś wrażliwość na jakieś rzeczy, także nie będę dużo się nad tym jakby zastanawiał, tylko od razu powiem, że gdyby nie ci ludzie, których spotkałem na swojej ścieżce, nie byłbym dzisiaj sobą, a jestem zadowolony z tego, jaką jestem dzisiaj osobą. Cierpienie i złe chwile bardzo często budują nasz charakter, także uważam, że lepiej się wcześniej poznać na ludziach, niż o parę lat za późno. Jak wspominałem, nie kierowałem tych wszystkich gorzkich słów do każdego z personelu ze szkoły, jakiejkolwiek, do której uczęszczałem, tylko kierowałem do tych osób, do których musiało to trafić. Jeśli to oglądają te osoby, to na pewno wiedzą, do kogo to trafiło. Aczkolwiek uważam, że wielu też było świetnych pracowników szkoły, nauczycieli. Dziękuję Wam za bardzo zajebiste spędzone lata w szkole i gorąco Was pozdrawiam. Także słowami końcowymi podsumuję to wszystko tak, że szkoła to nie tylko nauka ułamków, lektury szkolne i uczenie się komórki jajowej i te sprawy. To też przede wszystkim jest obycie się z kulturą, dowiedzeniu się czegoś ciekawego o tym świecie, żebyś miał o czymkolwiek rozmawiać z jakąś inteligentną dziewczyną, jakimiś partnerami biznesowymi, którzy więcej oczekują od ciebie niżeli znajomość piw.
To też oczywiście jest obycie się z ludźmi, poznanie natury ludzkiej i poznaniu tego, że wszyscy jesteśmy inni i szkoła to nie tylko szkoła, gdzie uczymy się liczyć, czytać, pisać i chuj wie jeszcze czego, ale to jest przede wszystkim szkoła życia, także traktujmy to też jako taki gdzieś survival, jakąś taką dżunglę pośród drapieżników. I też mógłbym takie rady wam przekazać, nie dajcie się wrobić w jakieś gówno tego typu bęc, że trzeba się do innych porównywać, wszyscy jesteśmy inni, nie do wszystkiego mamy smykałkę, ale też oczywiście nie dajcie sobie wplątać takiej retoryki, że do czegoś można mieć smykałkę albo do czegoś nie. Szkoła tylko taką retorykę wprowadza, ale tak naprawdę wiele rzeczy trzeba w sobie pielęgnować. Nikt nie stał się jakoś od razu piękny, mądry, wysportowany i tak dalej, tylko tymi osobami trzeba się stać. I pamiętajcie, że porażka, którą często potępiają w szkole, nie jest niczym złym. To jest przede wszystkim nawóz sukcesu. Porażka jest nawozem sukcesu i ona pokazuje nam dużo błędów i gdybym ja wiele razy w życiu nie przegrał, to bym wiele razy nie wygrał. Taka jest po prostu prawda. I tego w szkole wam nie powiedzą. Także ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie filmu, bardzo treściwego. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Przypominam o ocenie filmu, o Instagramie, może też o subskrypcji. Także dziękuję i pozdrawiam. Strzałka.